Witajcie. Teraz Wam pokażę dobry, fajny rodzaj do zrobienia dobrej kawki. No. Teraz Wam pokażę, teraz Wam zaprezentuję dobrą, ciekawą ciekawostkę. No, fajną maszynkę do kawy zaprezentuję, którą można sobie taką pyszną kawkę zrobić na co dzień. No. Wynalazłem nowy taki wynalazek do robienia kawy. Teraz Wam pokażę fajną mam maszynkę, taką fajną ekspresik taki do kawy. Taki fajny, fajny jakościowy. Włączamy. Robi kawkę. I teraz się kawka robi. O. Pierw mleko. Będzie kawka latte. Latte. Teraz właśnie się kawa robi. Pierw mleko. Teraz takie piękna kawka latte i piękne rewelacja. Teraz się kaweczka robi. Latte. Piękna kawka robi. Kawa się robi.
Jest kawa. Jest, mamy kawę. O, fajną kawkę mam. Teraz se popijam. Pychota. Fajna kawka z mlekiem. Fajna kaweczka. No, tutaj taki o fajny ekspresik. Mamy troszkę taka fajna kawka wyszła. Jest fajna, jakościowa. Piję kawkę teraz właśnie taką. No. Takie coś sobie można, ktoś by chciał sobie takie coś zakupić, to warto takie coś kupić, bo to jest dobre, dobre. Zawsze można sobie z tego jakąś kawkę się napić i można sobie zrobić kawę latte, czy tam na przykład można sobie też można tutaj sobie zaparzyć kakao, wkładamy kapsułkę, można sobie zrobić kakao fajne, dobre. To jest dobra taka rzecz. Takie wynalazłem taką fajną ciekawostkę. No. Warto się tego można po prostu na sobie takie coś można mieć i od czasu do czasu można się napić takiej kawki, nie? No. A ja sobie popijam kaweczkę taką. Pychota. Pychota. Kaweczka dobra, fajna. O. Fajna kawka. Popijam sobie kawką właśnie. Zawsze z rana kaweczka. No. Fajna kawka.
No i tutaj, o, jak widzicie, dobrze to zrobione. Ktoś by chciał sobie takie coś kupić. Ja mogę coś podpowiedzieć, gdzie to można takie coś kupić, no. To jest takie o, typowo na kapsułeczkę. Wkładamy, chcesz, kupujemy sobie jaki smak chcemy, jaką kawę, co i jak i warto. No, a ja sobie piję taką kawkę. Właśnie to z mlekiem. Pychota. Także warto takie coś kupić. No, warto takie coś kupić. Naprawdę. To jest superowe. Takie warto se kupić. To jest dobre takie coś dla takich, co tam wiadomo, no, lubią sobie napić się od czasu do czasu taką kawę. No. No, ale to jest dobre. Polecam. Ktoś ma jakieś do mnie pytania, można śmiało do mnie napisać. No, a ja kawusię sobie popijam. Smaczną. Fajna kawka, takie latte. No. Też mam też takie inne smaki. Też po prostu też mogę czarną kawę zrobić sobie. Zależy, jak to lubi. No. Także warto takie coś sobie kupić. I tutaj naprawdę kilka smaków jest takich właśnie kapsułeczek, że można się napić tej kawy. Także to tyle. Zapraszam do kolejnego mojego filmu.